Tylko patrzcie, bo są takie podejrzane jamy i w tych jamach mogą mieszkać skorpiony, nie? To jest Dolina Skorpiona. I są gry...
Wrzuć tam do tych jam swoje kadzidełka.
Achtungi. Dzisiaj jak wyszedł podsumowanie dnia? Jechaliśmy dziesięć godzin trzydzieści trzy minuty i udało nam się po pustyni przejechać sto siedem kilometrów. Nie za dużo. Ale też tam, te, Jerry, też tam macie te jamy? Marecki, bo jeszcze tak chciałem zarejestrować do naszej relacji. Czy te jamy cię aby nie niepokoją?
Te jamy mnie niepokoją.
A Paweł, jak ty na te jamy?
Ja, jak cały kurnik Mareckiego, jestem dorosły. Jak nas ugryzie jakiś zwierz, to ssając swoją stopę dojedziemy do szpitala oddalonego dziewięćdziesiąt kilometrów, wysysając sobie jad nawzajem.
Ze stóp.
Ale myślimy o innych uczestnikach wyjazdu, między innymi o dzieciach.
Ale, ale jamy, Justynka, jamy są niepokojące.
Jamy są jak najbardziej niepokojące.
Dobra, no.
Zobacz na tą, zobacz, popatrz, widzisz tą? Co tam mieszka?
Bo tu są, tu są jamy.
Co tam mieszka?
O, i w tych jamach mieszkają pająki i skorpiony. Jeden pająk został sfotografowany, to ja wrzucę może jego zdjęcie. Jak ktoś rozpoznaje, ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, to niech daje znać, co to za pająk. A proponuję jamę wypełnić paliwem i podpalić. Tylko nie wiem, czy mamy tyle paliwa we wszystkich samochodach, żeby wszystkie jamy spalić. Tu nasz wigwam już jest rozstawiony i mamy dzisiaj nabyte drogą kupna drewno do palenia ogniska, które znajduje się gdzieś tu, jak kamera dojedzie. O! I będzie dzisiaj ognisko. A pająki lubią ogniska.
Co?
Wymieszałaś ją, tak?
Nie, ona tak wygląda.
Ona tak wygląda ze z tego?
Ona tak wygląda. No i właśnie tu ją dałam na chleb, widzisz, tak z cebulą. Mam nadzieję, że to będzie trochę lepiej smakowało, ale nie wiem, czy to będzie zjadliwe.
Pachnie jak konserwa. No my żeśmy kupili takie też, jeszcze żeśmy nie jedli. Kinga jako pierwsza otworzyła konserwę, ale faktycznie wygląda...
Dziwnie.
Ale beef.
Dałam na to cebulę. Zobaczymy.
Daj cebulę, daj serek topiony, ketchup i człowieku, wszystko się zje.
No, dałam serka.
Jest i nasza wołowa. Ale Przemysław jadł, bo on je śniadanie, mówi, że jest pyszna. A ja dopiero się do tego przypnę może wieczorem.
Do wieczora nie wytrzyma.
A jest jeszcze jedna. Chyba że zjesz dwie na śniadanie, no to, to, to se nie zjem.
Chyba. Paweł jest, wiesz, jadbie z kilometra.
Akurat Paweł się do tej konserwy nie dokładał, tak więc nie jest to istotne, czy on ma na nią ochotę, czy nie.
Źle siadło.
I co, i wyjdzie teraz cała?
Zaraz będziemy testowali.
Czekaj, popukamy.
Poczekaj, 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 poczekaj. Spokojnie, nie, nie, tak, nie. Najpierw trzeba tak. Dno.
Dno moczanowo.
Bo to jest taka, wiesz, do smarowania, nie?
A to co możemy wyrzucić na ten?
Nie, ale... Już coś mogę poprosić chleb.
No nie, nie wygląda, ale zapachu po prostu konserwa.
Nie, chlebek. Poproszę kromeczkę chleba.
Zminęła spokojnie, bez strat w ludziach i sprzęcie, nie było żadnych...
Nie, to już przejdziemy.
Tak, tu przejdziemy, nie było żadnych... Yy... A gdzie jest w ogóle ta droga nasza? Tam w środku? Nie było strat w ludziach i sprzęcie, nie było żadnych, że tak powiem, stworów jadowitych, wszyscy przeżyli, tylko zimno było w nocy. Dzisiaj to żeśmy umarzli, naprawdę było kurnie, nie wiem jaka temperatura, bo nie mam zapisu, ale było bardzo, bardzo, bardzo zimno. No i dzisiaj już z pustyni zjedziemy. Trzy dni żeśmy się tu turlali. Do zjazdu trzydzieści cztery kilometry do asfaltówki. W pustyni też są takie miejsca, gdzie za Przemysława widać, jest zainstalowany cały system, żeby była woda na pustyni dostępna, czyli jest studnia głębinowa. Są solary, które napędzają silnik od tej pompy zanurzeniowej. I tutaj są takie miejsca, gdzie można sobie... Jest zbiornik u góry taki, który tam jakąś bieżące ciśnienie wytwarza, żeby sobie zlać. I w momencie, kiedy jest słońce, pewnie zadziała jakiś czujnik, że nie ma wody, pompa się uruchamia, napełnia ten zbiornik i sobie możecie wodę pobrać z takiego zbiornika. Tak więc jest sporo na pustyni takich punktów. No i to wydaje mi się, że bardzo fajne rozwiązanie i takie no, nie potrzebujące niczego w dzisiejszych czasach, no bo te solary wystarczą do napędzenia tej, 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 tej pompy głębinowej, jak jest potrzeba do, do ładowania tego w zbiorniku. Bo to w tym zbiorniku ta woda może czasami stać długo, tak więc trzeba brać to pod uwagę, że ona raczej bardziej jest szara, nie, nie taka do picia.
Szara.
Pewnie po przygotowaniu i do picia, ale do umycia rąk czy do opłukania jakichś tam rzeczy to jak najbardziej do, do prysznica e, będzie się nadawała.
Shower.
Tak więc są takie punkty, co prawda nie widziałem ich zaznaczonych na mapie, ale no koło wielu żeśmy przejeżdżali. O, i tu kolejna będzie taka instalacja za dosłownie cztery pięć kilometrów. Jest zbiornik na górze, są solary i jest studnia głębinowa. Tutaj się cała magia dzieje z tym pozyskiwaniem wody. Tutaj musi być jakaś woda, bo widzicie, że jest trochę zielona na tej pustyni. Na tamtej pomarańczowej nie było, ale to są, jest dużo szlaków. No to widzę, że takie są do, na, pewnie już w dzisiejszych czasach nie dla wielbłądów, ale, ale są te, te wody do, do, do dyspozycji. No są tu wielbłądy, są tu kozy, ale one raczej z tego nie obsłużą, ale pewnie mają jakiegoś właściciela, który im tam tej wody upuści. Potem jak powiedziałem, że wielbłądów nie ma, to idzie cała karawana wielbłądów za tym samochodem. One są na postronkach, czy one sobie tak same idą?
Same, ciągną te samochody.
No to fajne. Mordki są.
Patrz, tak? Nie, tamten jest na postronku.
A, jeden, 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 jeden jest w przyczepie.
A, może kierownik jest na postronku.
Kierownik, dyrektor. Dwa.
Dyrektor. A reszta już idzie za nimi.
Dwa są.
Mamy już do cywilizacji. Stanęliśmy na wysokiej wydmie. I wszyscy oczywiście dostali pięć G. Każdy się przyssał do telefonu, bo trzy dni sto sześćdziesiąt siedem maili. Dzień dobry, jesteśmy już za życia. Na szczęście nie było nic niepokojącego. Pustynia została przejechana, mają też dziewięćdziesiąt osiem performance. Paliwo dwa trzydzieści dziewięć. Tutaj widzę poza stolicą taka sama cena za litr paliwa. No i pewnie żeśmy z siedemdziesiąt wypalili albo z osiemdziesiąt, tak myślę. siedemdziesiąt sześć litrów za sto osiemdziesiąt dwa złote. Proszę Państwa, to nawet mieliśmy jeszcze z siedemdziesiąt zapasu. Myślę, że tu ze sto czterdzieści wchodzi do tego samochodu. Teraz jest akcja pompowanie kół wszystkich samochodów, to chwilę zejdzie. Jest niby jakieś takie bezalkoholowe piwo. I tutaj my kupujemy takie witaminki C. Są takie Powergate'y i inne rzeczy. O, my te witaminki C. To też teoretycznie z kofeiną. Także wypiłem, przyznaję, na mojej fast foodowej diecie. O, tutaj widać lepiej. Ze cztery takie. Dużo cukru, niestety nie ma bez cukru. Jestem zainteresowany teraz tym, jak będzie ważenie zawodnika po powrocie. Czy ile obywatela przybyło, bo nie sądzę, żeby ubyło. Niestety. Ale mam nadzieję, że przybyło jakoś rozsądnie, bo mimo wszystko się pilnowałem, jeśli chodzi o ten, o ten wyjazd. No tutaj jest duże pole do popisu na te wszystkie cukrowe rzeczy, bo jest tego strasznie dużo do wyboru, do koloru. Widać, to jest tu super, mega popularne. A mi tu zwróciła uwagę, że są specjalne sanki na piasek.
No. Ale byśmy na nich popierdzielali po wydmach.
Na materacach próbowaliśmy.
No, Januszek by miał szaleństwo, nie?
Kurde, młody, ale byś jeździł.
Mama.
Ten, to musimy wrócić.
Na materacach próbowaliśmy, ale nie udało się.
Musimy wrócić. Bierzcie teraz, przyjedziemy za w przyszłym roku do Omanu akurat na latarni, będą jak znalazł.
Tak jest.
Dotarliśmy dzisiaj do naszego pierwszego punktu. Też się da zielono, chociaż gruzu jak widzicie nie brakuje. Ale tutaj jakieś są doliny, że tak powiem, z rzeką. I dzięki temu tutaj się trochę zielono robi. To wygląda fajnie już tak turystycznie mocno. Większość samochodów z wypożyczalni jest dostępna. Jak widzicie, różne są e, fury. Ta się nam podoba razem z Przemysławem. Tylko że w V osiem jakby była, to by była fajna. A w środku jak paździerz? O, powiem ci, że ładnie. Na, wycie- na wyprawę do Rumunii na niedźwiedź. No. Nie jest zła. Tylko ten S E to jest co z jakim silnikiem, wiadomo?
No V osiem, to innych nie robili, pięć siedem.
pięć siedem V, V. No ładne koło. Jaki to jest rozmiar? Też jakiś taki duży.
No to jest taki, wiesz, nie za duży, żeby było więcej tego, nie?
No powiem ci, że ładny. V osiem. Możesz, Przemysław, zamawiać. Tu kolejny z numerem pięć.
A tu, a tu są te, a to są...
Też z wypożyczalni, nie? Ponumerowane. Land Cruiser Prado. Oczywiście kamera nieustawiona. Nie umiem tym ogarniać, jakoś to żyje własnym życiem. Za mała wprawa. No i V osiem też były. Widzisz, w V osiem też były te Land Cruisery. Tam pojechał do przodu. To my żeśmy tylko taki mieli.
Ja to? Chińczyk Koreańczyk?
To Jelly. Jelly to miała u nas Izerę produkować.
Dobra.
Chińczyk.
Chińczyk Koreańczyk.
Ale to elektryczny?
Nie, ale...
Jelly miał przejąć produkcję Izery. Ale nie przejął. Teraz Izerę będzie produkowało polskie górnictwo naftowe. Zamknęli, przepalili miliard złotych, czterysta hektarów i las i już zamknęli projekt. Także super znowu wyszło.
Tak, no tutaj turystyczne, patrz, wszystko jest w Muscat Drive. Wszystko, większość jest tych z wypożyczalni. Też z wypożyczalni Mitsubishi. Już dzisiaj rozpoczęliśmy proces e, informacyjny, że mamy pewne problemy z lampą i ze zderzakami w samochodach. Pan powiedział, żeby się nie stresować. Po prostu portfel to nam załatwi ten temat.
Gruby portfel.
Gruby portfel. E, na razie mniej więcej wyszło na te dwanaście dni samochody po tysiąc pięćset dolców od łba. I myślę, że jeszcze po pięćset wyjdzie na te straty w ludziach i sprzęcie. Tak więc zabawa kosztuje. Wszystko fajnie, pięknie, niby ładnie. Ale ja wiem, czy tu jest sens się w takie ładować miejsce, gdzie sześć tysięcy turystów jest i e, stoliki z cekinami. To nie jest prawdziwy Oman, to jest Oman dla turystów. Tu widzę, że się ładują do sadzawy, chociaż niezalecane to jest, ale co to dla europejskich turystów? Wchodzimy.